Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kim Jestem. Mieszkam w Polsce już bardzo długo. Przyjechałem, jak miałem 12 lat i dzisiaj wam powiem, jak to się stało, że przyjechaliśmy do Polski. Dlaczego akurat do Polski? Czym się mój tata zajmował, że przyjechaliśmy całą rodzinką do Polski i tak dalej. Więc pozwólcie mi, ale dzisiaj trochę pogadam o sobie, więc będzie wiadomo, o kim mowa. Więc zaczynamy. Jestem teraz na ulicy Mełgiewskiej w Lublinie. I to jest miejsce, gdzie była fabryka FSC, czyli w skrócie fabryka samochodów ciężarowych. I potem ta fabryka została przyjęta przez koreańską firmę daewoo i przez jakiś czas ta fabryka miała nazwę daewoo Motor Polska. Nie wiem, czy znacie, czy pamiętacie tą firmę. Nie wiem, czy pamiętacie samochód Tico, Nexia czy Lanos. Dobra, mniejsza o to. I kiedyś daewoo w Korei to było tak, no powiem, największe korpo. Z tego co ja wiem, to było nawet większe niż Samsung kiedyś. No więc to było kiedyś taką ogromną firmą. A mój tata pracował w daewoo, a daewoo w 1995 roku podpisali porozumienie z fabryką samochodów ciężarowych i zaczęli działać jako daewoo Motor Polska. I to chyba była taką pierwszą koreańską inwestycją w Polsce. No ale koniec końców niestety nieudaną koreańską inwestycją, prawda? Do tego jeszcze później wrócę. I w związku z tym, jeszcze jak byliśmy w Korei, mój tata dostał taką propozycję od firmy. Coś takiego jak, no może tam polecisz do Polski z rodzinką na 3 lata, no i tam, no potem wrócicie na spokojnie do Korei, no będzie fajnie, nie? No bo zawsze coś nowego, nie? No coś takiego, nie? No to tata pewnie tam powiedział, no luz blues, no dobra, damy radę, nie? No i przyjechaliśmy. I jeszcze nas zapytał wcześniej, czy byśmy chcieli pojechać do Polski na 3 lata, a ja na to wiecie, a dlaczego do Polski? Przecież tam komunia, to nas zabiją przecież, nie? No niestety byłem taki młody, no takie miałem różne zwątpienie, też nie za bardzo miałem takiej no wiedzy, ale potem się jakoś tam ogarnąłem i się z tym jakoś pogodziłem. No to przyjechaliśmy do Polski, do Lublina. To chyba było 1997 rok, nie wiem, coś takiego. Przyjechaliśmy do kraju, gdzie jest zupełnie inny język, zupełnie inna kultura, inni ludzie i tak dalej. A ja zero znajomości polskiej kultury, zero znajomości języków. Nie znałem ani języka polskiego, ani języka angielskiego. Chociaż znałem te słowa typu, no moje pierwsze polskie słowa to dzień dobry, 1, 2, 3. <laughs> A potem poznałem różnych tam ziomków i mnie nauczyli, tak powiem, takie no ciekawsze słowa, których tutaj nie powtórzę. Ale ogólnie miałem tak, że no miałem ciężko, polskiego za bardzo też nie uczyłem, bo i tak za 3 lata wracam do Korei. No to po co, nie? I tak mi się ten język w ogóle nie przyda. A polski to bardzo trudny język, skoro dla was to jest czasem trudny, nie? No to się uczyłem angielskiego, bo jest dużo łatwiejszy i jeszcze do tego no, w przyszłości angielski mi się bardziej przyda niż język polski. Czyli w ogóle nie miałem wtedy takiej no, motywacji, żeby się nauczyć polskiego. I jeszcze chodziłem do polskiej szkoły, to na początku miałem no, nie to, że same jedynki, tylko na świadectwie miałem coś takiego jak no, na przykład biologia, nieklasyfikowane, chemia, nieklasyfikowane. <laughs> No coś takiego, nie? Co oznacza, że ten ziomek z Korei się po prostu nie nadaje. Nawet jedynek czy dwójek nie zasługuje. <laughs> Ale z matmy miałem szóstkę. No i miałem tak, że jednak chciałem wrócić do Korei, bo byłem taki no, nieśmiały, taki zamknięty i przez to byłem smutny, nieszczęśliwy. No to jest właśnie niesamowite, że teraz jestem jaki jestem, czyli no, uważam, że teraz jestem osobą otwartą i mam jakiś tam dystans do siebie, nie? A wtedy to byłem całkiem inny. Więc tak jak mówiłem, przyjechaliśmy do Polski na 3 lata, to ja sobie tak czekam, czekam i czekam i czekam. No i 3 lata. No ale nic. No potem okazało się, że ten kontrakt mojego taty został no, przedłużony. Nie wiem, już nie pamiętam, może rok czy dwa, ale został przedłużony. A ja dalej jestem w Polsce, a ja tu po polsku nic. Myślałem, że nauczę się tutaj w Polsce trochę angielskiego i wrócę do Korei i będzie pięknie, zadowolony, nie? A tutaj jednak dalej jesteśmy w Polsce. Niby rok czy 2 lata dłużej, ale no lipa, nie? A mój język polski jest dalej w takim poziomie no, podstawowym. To już chyba wtedy się dopiero obudziłem i zacząłem się uczyć polskiego i zacząłem to jakoś tam żyć. Czyli coś takiego jak skoro tutaj jestem, to trzeba się z tego po prostu cieszyć, no bo nie ma już innej opcji. I teraz słuchajcie, bo to jest bardzo ważne. Po roku czy 2 lata w Korei się pojawił coś takiego jak kryzys walutowy, który dalej spowodował ogromny kryzys ekonomiczny w Korei i mnóstwo firm zaczęło padać. I ludzie tracili pracę i tak dalej. No, ludzie tracili pracę, mieszkanie, no prawie doszło do bankructwa państwa. I to był też, tak powiem, fatalny moment dla daewoo. No to już był taki no, koniec z daewoo. I to oczywiście też miało wpływ na tą fabrykę w Lublinie. I w końcu daewoo Motor Polska musiało ogłosić upadłość.
I w trakcie tego wszystkiego, no powiem, no bajzlu, dużo ludzi, którzy pracowali w tej strefie, stracili pracę, i Polacy, i Koreańczycy, prawda? Czyli to były takie bardzo przykre i trudne czasy. No na początku miało być no fajnie, to była akurat pierwsza koreańska inwestycja w Polsce, ale to niestety się skończyło niepowodzeniem. Jak trwała ta cała inwestycja ze strony daewoo, to mieszkaliśmy w Polsce, no oczywiście no, nasza rodzina i jeszcze inni Koreańczycy i inne koreańskie rodziny, czyli tak jak teraz we Wrocławiu, bo tam jest bardzo dużo Koreańczyków, prawda? Ale może nie aż tyle co we Wrocku, ale po prostu kiedyś mieszkało dużo Koreańczyków w Lublinie. I teraz tak, firma upada, dzieje się no coś strasznego i wiecie, albo Koreańczycy sami zaczęli już wracać do Korei, albo ta główna siedziba w Korei zaczęła ściągnąć swoich koreańskich pracowników z Polski. No wtedy było tak, że jak Koreańczycy wrócili do siebie, do Korei, to nie wiadomo było, czy będą ich dalej trzymać w firmie, czy będą ich zwalniać. Także no też Koreańczycy wracając do siebie nie wiedzieli, co ich czeka. Ale mimo wszystko oni i tak musieli wrócić do Korei, bo nawet jeśli stracą pracę tam w Korei, tak czy siak musieliby szukać pracy tam w Korei, prawda? No bo przecież nie znajdą pracy tutaj w Polsce, nie? Dlatego Koreańczycy nie mieli opcji, tylko wtedy wracali do siebie, do Korei. I słuchajcie, to nas też dotyczyło. Jest taka sytuacja, no jaka jest i musimy wrócić do Korei. Ale pewnego dnia tata zawołał mnie i mojego brata i się pytał, czy chcecie zostać w Polsce, czy chcecie wrócić do Korei. A ja na to, wiecie, no wtedy jeszcze byłem taki, no łepek. <laughs> I wydawało mi się, że to takie proste pytanie. No bo tak to jest po prostu, no albo tak, albo nie, prawda? Ja miałem wtedy tak, że no przyjechałem do Polski, 3-4 lata, tak powiem, no zmarnowałem, bo polskiego się nie nauczyłem, bo mi się tam nie chciało i przez to miałem doła i tak dalej. Sam sobie wtedy naprawdę no krzywdę zrobiłem po prostu. Ale dopiero teraz coś zacząłem jarzyć, coś próbuję ze sobą zrobić. Coraz więcej mam kontakty z kolegami i tak dalej. A tutaj mam niby wracać teraz do Korei. No, nie będę ukrywał, że coraz bardziej mi się Polska podobała i zacząłem się jakoś tam odnaleźć w tym kraju. Czyli no to powiedziałem już tacie, no ja bym osobiście chciał zostać w Polsce. A mój tata, nie wiem, czy się spodziewał na takie odpowiedzi, ale tak patrzyłem na niego, to wyglądał tak, jakby się trochę zastanawiał. No może myślał, że chcemy wracać do Korei, a tutaj taka no niespodzianka, co nie? No to on powiedział, no dobra, no to zostajemy. No więc my, jako jedyni, jako jedyna koreańska rodzina po daewoo, zostaliśmy w Lublinie. I do tej pory jesteśmy.
Teraz jestem dorosły i sobie tak myślę jako dorosły człowiek. To musiało być takie no, bardzo trudna decyzja dla moich rodziców. Szczególnie dla mojego taty, który musiał utrzymać tą całą rodzinę w Polsce. Tym bardziej jako menadżer dużego korpo. On jeszcze miał, no, to znaczy nadal ma dużo znajomych w Korei i na pewno z łatwością by znalazł swoją pracę w Korei. Ale mimo wszystko szanował naszą decyzję i jednak wybrał Polskę. I do tej pory mam taki ogromny respekt wobec mojego taty, że zostaliśmy tutaj w Polsce i do tej pory wspominamy o tym i się śmiejemy teraz, tak? Że niby tu przyjechaliśmy na 3 lata, ale wyszło na to, że to się troszeczkę przedłużyło. I oczywiście były jeszcze kilka takich akcji, że miałem wrócić do Korei, a o tym może opowiem w kolejnym odcinku, ale nadal tu jestem, prawda? Więc dzisiaj trochę pogadałem o sobie. Mam nadzieję, że to nie było nudno. Więc tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o polubieniu oraz subskrypcji. Do zobaczenia. Te tabliczki też pozostałości z daewoo.